To jest Vanderhall Venice. Jeśli marka Vanderhall nigdy nie obiła Ci się o uszy, to pewnie dlatego, że firma Vanderhall Motor Works powstała w dwa tysiące dziesiątym roku, a pierwszy model Laguna trafił na rynek dopiero w dwa tysiące szesnastym. Model Venice jest w sprzedaży w Stanach od dwa tysiące siedemnastego roku, a teraz Vanderhall wchodzi do Polski.
Co to w ogóle za pojazd? W chwili kręcenia tego materiału europejski proces homologacji jeszcze trwa, ale najprawdopodobniej Vanderhall zostanie zakwalifikowany jako trójkołowy motocykl, który można prowadzić na prawo jazdy kategorii B. Ponieważ ten trójkołowiec ma fabryczne pasy bezpieczeństwa, w Polsce nie trzeba jeździć nim w kasku. Chociaż w trasę, gdzie jedziesz za innymi samochodami, kask może być dobrym pomysłem. Na pewno warto zaopatrzyć się w gogle, bo w ciepły dzień pęd powietrza wysusza spojówki. Wiem, co mówię, zrobiłem tym autem ponad czterysta kilometrów w ponad trzydziestostopniowym upale. Pod przytwierdzoną ośmioma śrubami maską Vanderhalla Venice pracuje turbodoładowany silnik jeden cztery z Opla. Ma on sto osiemdziesiąt koni mechanicznych i moment obrotowy na poziomie dwustu pięćdziesięciu niutonometrów. Do tego sześciostopniowy automat, czas od zera do setki poniżej pięciu sekund, napęd na przód, a z tyłu jedno koło z oponą dwieście osiemdziesiąt pięć na trzydzieści pięć, osiemnaście cali.
Założyciel firmy Steve Hall chciał stworzyć konkurenta dla pojazdów takich jak Polaris Slingshot czy Morgan Three-Wheeler. Tego typu pojazdy z jednej strony dają poczucie nieskrępowanej wolności jak motocykle, a z drugiej strony są bezpieczniejsze, są bardziej stabilne i przede wszystkim nie wymagają odzieży ochronnej. Wprawdzie czasem widuję ludzi na motocyklach, którzy jeżdżą w samych t-shirtach i shortach, no i w kasku oczywiście, ale mnie oberwało się za to, że testowałem raz motocykl bez rękawic. Więc sami rozumiecie, tego typu ubrania są potrzebne.
Po latach projektowania i eksperymentowania Hall stworzył pojazd z rozkładem masy siedemdziesiąt procent z przodu, trzydzieści procent z tyłu. Ze względu na zastosowanie silnika z G M najprostszym rozwiązaniem było pozostawienie napędu na przednią oś. To z kolei oznacza, że można bezpiecznie wykorzystać moment obrotowy turbodoładowanego silnika. Trójkołowiec waży sześćset pięćdziesiąt kilogramów i ma niecałe trzysta sześćdziesiąt centymetrów długości. Tak, Venice waży mniej więcej tyle co maluch, ale jest osiem razy mocniejszy.
Ze świateł Vanderhall zaskakuje motocyklistów, którzy potrzebują chwili na uspokojenie przedniego koła, zanim mogą mocniej odkręcić manetkę. Do tego bardzo fajnie dopracowany, oldschoolowo brzmiący wydech i blow-off z turbo. Jeśli takie efekty dźwiękowe Ci nie odpowiadają, to w dwa tysiące dwudziestym roku pojawi się też wersja z napędem elektrycznym, ale to temat na inny materiał.
O ile mocy i elastyczności starcza do wyprzedzania, o tyle musisz brać poprawkę na widoczność. Siedzisz w otwartym kokpicie i widzisz swoje lewe koło. W normalnych okolicznościach lewe koło jest przed twoją lewą nogą, więc widzisz o wiele dalej bez wychylania się. Tu musisz się wychylić, żeby coś zobaczyć. W ogóle sporo musisz kręcić głową, bo te retro lusterka fajnie wyglądają, ale żeby było w nich coś widać, to tak nie bardzo.
Ja mam sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, więc oczy mam tuż pod krawędzią szyby, ale wyższy kierowca będzie widział albo krawędź, albo nad krawędzią i będzie miał wiatr w oczy. Na szczęście można zsunąć się niżej. W kokpicie jest nadspodziewanie dużo miejsca wzdłuż, bo na szerokość trzeba się lubić z pasażerem lub z pasażerką, szczególnie w ciepły dzień, kiedy po plecach leje ci się pot.
Za to w chłodne dni okazuje się, że kokpit bardzo dobrze chroni od wiatru. Do tego ogrzewanie z nadmuchem i ogrzewane fotele. Uwaga na deszczowe dni. Wprawdzie błotniki dobrze osłaniają przed wodą spod kół, ale nie ma wycieraczki, więc po chwili jedziesz na ślepo, trzeba się zatrzymać i przeczekać. Jak na motocyklu.
Prowadzenie. Układ kierowniczy jest elektrycznie wspomagany, ale czujesz to tylko podczas manewrów, kiedy nie musisz z całej siły kręcić kierownicą, a kierownicą nakręcisz się sporo. Promień skrętów Vanderhall ma jak statek, więc zamiast zawracać na trzy, zawracasz często na cztery. W każdym razie podczas jazdy układ kierowniczy jest przyjemnie ciężki. Jest precyzyjny, ale nie nerwowy. Praktycznie cały czas szorujesz tyłkiem po jezdni, widzisz jedno z przednich kół, więc doskonale czujesz, co dzieje się z pojazdem.
Jak już wspominałem, szybkie ruszanie Vanderhall ogarnia bez problemu. Za to przy hamowaniu trzeba wykazać się refleksem, bo o ile hamulce są bardzo skuteczne, o tyle drobne nierówności na drodze lub lekko skręcone koła sprawiają, że tył zaczyna myszkować. Można się zdziwić na przykład podczas dohamowania w zakręcie. Wiem, nie powinno się tego robić, ale to się zdarza.
Sześciostopniowy automat nie jest najmocniejszą stroną tego pojazdu, w tym sensie, że zbyt szybko wrzuca szósty bieg. Nawiasem mówiąc, wskaźnik biegów jest analogowy. To bardzo fajny detal, który pasuje do całego tego oldschoolowego projektu kokpitu. Przy podjeżdżaniu, nawet pod niewielkie wzniesienia, czuć, że silnik zaczyna się dławić. Trzeba mocniej dodać gazu, żeby wymusić redukcję. Można też zmieniać biegi ręcznie, do tego służy ta dźwignia po lewej stronie kokpitu, ale najpierw trzeba się przełączyć w tryb manualny, bo inaczej to nie zadziała.
Zawieszenie jest sztywne, co nie powinno nikogo dziwić, ale dopiero na bardzo złej jakości drogach trzeba zdjąć nogę z gazu, żeby nie podskoczyć. To powiedziawszy, Vanderhall Venice został tak zaprojektowany, że osiemdziesiąt procent przyjemności z jazdy masz przy prędkościach poniżej ograniczeń. Podobno da się tym rozpędzić do ponad dwustu kilometrów na godzinę, ale już przy stu dwudziestu urywa głowę i warto zaopatrzyć się w ochronne nauszniki.
Zamiast pędzić na złamanie karku, ja wolę jechać spokojnie, ale za to słuchać muzyki. Nawet w zapowiadającym się na tak analogowy pojeździe nie zapomniano o Bluetooth. Wprawdzie tylko do odtwarzania muzyki, ale wyobrażam sobie, że rozmowy telefoniczne bez specjalnego mikrofonu, jak w kaskach motocyklowych, byłoby niemożliwe. Jestem pewien, że klienci ogarną taki sprzęt we własnym zakresie.
Kilka słów o wnętrzu. Jest analogowy prędkościomierz, obrotomierz, wskaźnik poziomu paliwa, wskaźnik biegów i wskaźnik doładowania. Ponadto kilka nieoznakowanych przełączników, z których wiem, że jeden służy do włączenia Bluetooth, dwa są na wypadek, gdyby właściciel chciał podłączyć jakieś dodatkowe akcesoria, a jeden nie mam pojęcia, co robi, bo instrukcja dostępna na stronie jest dla wersji amerykańskiej z tempomatem. W europejskiej specyfikacji tempomatu nie ma. Za to wyposażenie jest o wiele bogatsze niż w bazowej wersji amerykańskiej. Tam wszystko poza podstawowymi wskaźnikami dostępne jest jako opcja. Amerykanie mają też szersze możliwości personalizacji, ale rozumiem, że dla ułatwienia i przyspieszenia procesu zamówień w Europie wyboru będzie mniej.
Z perspektywy przejechanych Vanderhallem kilkuset kilometrów mogę powiedzieć, że fotele są bardzo wygodne. Chciałbym takie mieć w moim samochodzie. Jest regulacja przód-tył, nie ma regulacji nachylenia oparcia. Kierownica, o dziwo, regulowana jest w dwóch płaszczyznach, nawet jeśli zakres regulacji jest niewielki. Ja na przykład chciałbym podnieść jeszcze bardziej kierownicę, żeby wygodniej wysiadać. A tak najwygodniej wysiada się na prawą stronę. Poważnie.
To gdzie można coś takiego kupić? Vanderhall ma obecnie czterech dealerów w Europie, w tym jednego w Łodzi. I to właśnie dzięki uprzejmości łódzkiego dealera oglądacie ten test. W Polsce ceny Vanderhalla Venice zaczynają się od dwustu trzydziestu tysięcy złotych. Oprócz dwuosobowego roadstera jest też jednoosobowy speedster, który ma zakrytą prawą część kokpitu, a pod nią znajduje się miejsce na bagaż. Roadster ma miejsce głównie na pokrowiec, bo cała przestrzeń ładunkowa znajduje się między fotelami a trzydziestopięciolitrowym bakiem. Pionowe wzmocnienie dodatkowo utrudnia wkładanie tam większych przedmiotów, więc nie pakuj nic więcej niż kosmetyczkę na drogę. W dwa tysiące dwudziestym roku, oprócz wersji elektrycznej Edison, pojawi się też wzmocniona wersja Venice R oraz bardziej luksusowy Vanderhall Carmel.
Zdaję sobie sprawę z niszowości trójkołowców. To droga zabawka, którą najlepiej przetransportować w ciekawe miejsce i tam cieszyć się jazdą z wiatrem we włosach. Tym razem kręcę się blisko domu, ale mam jeszcze trzy czwarte baku, więc do zobaczenia w następnym odcinku.